Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu energii dnia codziennego. Bardzo miło mi jest gościć Was u siebie o tak wcześnej porze i zapraszam, aby nie przedłużać, do wysłuchania energii dnia codziennego. Jak zawsze karty zostały potasowane i rozłożone z najwyższą atencją i intencją, więc zobaczmy, z jakimi wiadomościami przyjdą do nas dzisiaj. Najpierw jak zawsze karty tarota. A może jakoś tak na brzegu dzisiaj? Bardzo mocna energia. Cesarz. Cesarz jest jakby kontynuacją pracy cesarzowej. Cesarz to mocna męska energia. Przedstawia silnego, dystyngowanego mężczyznę, który działa zgodnie z prawem, który stawia prawo czasami ponad wszystkim i ustanawia to prawo. Pamiętajmy, aby nasze przekonania, nasze prawo było w jak najlepszym dobru i dla nas samych, i dla innych, bo jakby sugestią i ostrzeżeniem karty cesarza jest to, że można pracować, można ustanawiać własne wewnętrzne prawo, ale trzeba być ostrożnym, mieć empatię, dobroć dla słabszych, dla bezdomnych, dla mniej zaradnych osób, ponieważ bardzo łatwo można stać się tyranem. I to jest przestroga. Działajmy w jak największej zgodzie ze sobą, w jak największym, najlepszym prawu ogólnie ustanowionym. Niemniej jednak bądźmy szlachetni, dobrzy i sprawiedliwi. To jest taka energia najważniejsza. Tyle energia tarota na dzisiaj. Karta cesarz. Bardzo mocna energia. Przejdźmy teraz do energii minerałów. A może dzisiaj tutaj. Kamień księżycowy. Samopoznanie. Kochani, energia kamienia księżycowego wspomaga działanie układu immunologicznego, wspomaga dobrą pracę serca, wspomaga dobrą pracę hormonów w naszym organizmie. Jest bardzo korzystna, jeśli chodzi o energetykę, ale też i o e, takie samo uzdrawianie, samo um, uleczanie. Dobry ma wpływ i korzystny wpływ na leczenie, łagodzenie wszelkich dolegliwości skórnych. Czy to są wysypki, czy są to jakieś kwestie alergiczne, czy drobne rany. Przemywanie wodą, w której odpoczywał i naenergetyzował tą wodę kamień księżycowy, jest jak najbardziej korzystna i właściwa. Wspomaga leczenie bezpłodności, pomaga w lepszym, łagodniejszym przejściu cyklu menstruacyjnego u kobiet, wspomaga pracę naszych organów rodnych. Bardzo dobrze współpracuje z czakrą sakralną i jest to właśnie minerał, który no, pomaga swoją energią i swoimi dobroczynnymi właściwościami właśnie w no, kwestiach naszych wszelkich dolegliwości i gorszych momentów, jeśli chodzi o naszą sakrę. Bardzo dobrze wpływa również na samopoznanie, czyli wspomaga nasze patrzenie pozazmysłowe, uwrażliwia nas, dodaje nam większej pewności siebie i odwagi, więc pomocny jest również w sytuacjach, kiedy mamy gorsze samopoczucie, w stanach lękowych, w stanach takich depresyjnych. Pomaga nam wyjść łatwiej z tych stanów i pomaga nam bardziej zrozumieć siebie, zajrzeć w głąb siebie i pokazać nam te nasze lęki, strachy w innym świetle, tak aby moglibyśmy czerpać z tego jakąś naukę, wiedzę, ale też i moc i energię do przezwyciężenia i do walczenia z tymi naszymi wewnętrznymi strachami. Kamień księżycowy polecany jest szczególnie osobom spod znaku wagi i raka. Oczyszczamy go pod bieżącą wodą, energetyzujemy w promieniach księżyca, najlepiej kiedy jest to księżyc w pełni. I tak jak powiedziałem, współpracuje najlepiej z czakrą sakralną. Tyle energia kamienia księżycowego. Jak zawsze zobaczmy jeszcze, z jaką energią, z jaką podpowiedzią, z jaką sugestią przyjdą do nas karty opiekuńcze. Cisza. Odkrywanie. Oczyszczanie.
Już nie jeden raz wspominałem o tej ciszy. Cisza jest tym głośniejsza i piękniejsza, im bardziej cicha. Tym bardziej doceniamy szum drzew, spadającą kroplę wody. Doceniamy tą muzykę ciszy. Daje nam ukojenie, daje nam wyciszenie, daje nam odpoczynek, jest balsamem na nasze nerwy, na nasze różne lęki, troski dnia codziennego. Starajmy się doceniać ciszę i pielęgnować ją jak najpiękniej potrafimy. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. Dokładnie tak. Matka Natura jest dla nas bardzo hojna, daje nam możliwość obcowania z jej pięknem i doceniania wszelkich aspektów, również ciszy. Odkrywanie. Starajmy się być takimi właśnie odkrywcami w naszym życiu. Starajmy się zdobywać nowe przestrzenie, nowe lądy, nową wiedzę, nowe możliwości poznania e, nowych ludzi. To piękna cecha. Daje nam wielkie, szerokie perspektywy, dużą dozę wiadomości, ale też i cudowne lekcje do przerobienia. Starajmy się być odkrywcami w naszym życiu. Wsłuchaj się w swoje życie. Właściwa ścieżka ukaże się sama. Tak, słuchanie siebie, odkrywanie najlepszych aspektów, najkorzystniejszych dla nas, dla naszego dobrego samopoczucia, wartości, a, ale też i piękna wewnętrznego i zewnętrznego. Bardzo istotna cecha. I ostatnia karta, karta oczyszczanie. Kochani, tu chodzi o oczyszczanie zarówno to takie nasze ludzkie, pielęgnacyjne. Dopieszczajmy się, dbajmy o nasze ciało, o nasz umysł. Starajmy się być e, najpiękniejszymi, najczystszymi, ale też i starajmy się oczyszczać mentalnie. Większość z nas pracuje z energiami, jest świadoma tych energii i zawsze jest tak, że nawet najwyższa a i najlepsza intencja niesie ze sobą różne sytuacje, w których no nie zawsze jesteśmy, umówmy się w cudzysłowie, czyści. Starajmy się pamiętać o regularnym oczyszczaniu dla dobra nas wszystkich i bez szkody dla nikogo. Pozbądź się nieprzydatnych rzeczy. Jeśli wzbudzają twoją wątpliwość, po prostu je wyrzuć. Dokładnie tak. Pęknięta rzecz, potłuczony wazon, pęknięte lustro zaburza naszą energię, zaburza energię naszego miejsca. Nawet jeżeli jesteśmy z tym związani jakoś bardzo emocjonalnie, to myślę, że każdy z nas, e, oczywiście w ramach takiego rozsądku, jest w stanie dobrze, korzystnie dla siebie i swojej przestrzeni pozbyć się takiej rzeczy. Oczywiście nie mówię o jakichś bardzo drogich e, bibelotach, nie wiem, bardzo drogiej starej filiżance z ukruszonym uszkiem, bo tutaj zawsze możemy próbować naprawić to uszko w jakikolwiek sposób, e, dokleić je. E, niemniej jednak oczyszczanie ze zbędnych rzeczy, zarówno tych duchowych, jak i materialnych, powinno być dla nas takim, taką rzeczą oczywistą i od czasu do czasu przynajmniej powinniśmy to robić. I na koniec energia run. Zobaczymy, jaka energia dziś jest nam pomocną, jaka będzie wytyczająca dzisiejszy dzień. Hmm, proszę. Runa Słońce. Bardzo silna, bardzo męska runa. Runą oczywiście opiekuje się Słońce. Słońce daje nam inne spojrzenie, inną perspektywę. Odkrywa to, co było ukryte, to, co było nie do końca dostrzegane przez nas, to, co nie do końca zauważyliśmy. To energia jasnej strony, to energia światła, przy którym zarówno jesteśmy w stanie się wygrzać, ale jesteśmy też i w stanie wiele rzeczy pojąć, zrozumieć. To energia do działania, to energia do walczenia, to energia również bardzo opiekuńcza. Jeżeli mamy trudną chwilę, idziemy na jakieś no, niezbyt dla nas miłe lub w naszej ocenie miłe spotkanie, starajmy się mieć przy sobie właśnie runę słońca. Ona będzie dla nas opiekuńczą. E, będzie nam wytyczać ten właściwy, jasny kierunek naszego działania. Kochani, tyle na dzisiaj. Życzę Wam, aby ten dzień był energetyczny, dobry, spokojny. Starajmy się być dobrymi władcami własnego życia w zgodzie, w empatii, w dobrym poszanowaniu drugiej osoby, ale i w świadomości prawa. To jest istotne. Starajmy się korzystać z ciszy. Ona nas obłaskawia, ona nam daje wyciszenie, ona nam daje spokój działania na przyszłość. Odkrywajmy, bądźmy odkrywcami, bądźmy Kolumbami własnego świata. Nie bójmy się, chociaż na pewno napotkamy na wiele przeciwności, na różne sytuacje, nie zawsze dobre, jednak odkrywanie to wielka pasja, to wielka przygoda. Starajmy się odkrywać i pamiętajmy o oczyszczeniu zarówno ciała, jak i ducha. To daje nam wielkie możliwości do dalszego działania, robi miejsce w naszym otoczeniu do tego, aby to miejsce stało się coraz pełniejsze, piękniejsze, bardziej wartościowe.
Starajmy się korzystać z darów Matki Ziemi. Dziś jest to kamień księżycowy, samopoznanie, bardzo istotne. I energia runy Słońce, która wskaże nam drogę, tą właściwą dla nas, w zgodzie z nami i w pełnym blasku i chwały dla nas. Pięknie Wam dziękuję. Życzę dobrego, spełnionego dnia i zapraszam jutro.